Siemaneczko, jestem DawFix. Dzisiaj jestem sobie w Skateman Simulator na drugim koncie. Dzisiaj będzie to poradnik dla początkujących, bo niektórzy pisali mi pod odcinkiem i pod innymi odcinkami youtuberów, że trudno im wbić na w sumie końcową krainę lub takie za na przykład dziesięć tysięcy krainy, więc dzisiaj wam pokażę moje sposoby na wbicie krainy. Oczywiście ja mam dużo rebirth, możecie powiedzieć, ale wiem już niecoś o tej grze i wiem tutaj, jak nawet dobrze grać tutaj, więc dzisiaj wam pokażę to, kilka tutaj podpunktów takich będzie, więc zaczynamy. Pierwsza początkowa rzecz, jaką potrzebujecie, to kody. Kody możecie uzyskać na Discordzie, jest tam na grupie Robloxowej studia, więc możecie wbić, bo tam są wszystkie kody. I wpisujemy kody po prostu z Discorda, wszystkie na boosty i na pety youtuberów. Polecam każdemu wpisać kod DawFix jeszcze. Pedro kod jeszcze jest i dużo innych jeszcze jest kodów. Piszemy jeszcze sobie kod twórcy, czyli ExDar i wpisaliśmy sobie i mamy już cztery pety, które na początku mnożą wam jeden kropka dwa śrubki. Wszystkie wam mnożą śrubki na początku, więc naprawdę polecam startowe pety youtuberów, bo mogą wam trochę to przyspieszyć grę początkową. Naprawdę mi to bardzo pomogło na początku gry. Oczywiście jeszcze tutaj mamy do wykorzystania boosty, więc sobie wpiszemy. Wszystkie kody macie na Discordzie. Ja tutaj wpiszę, będziecie mieli przyspieszone. Kody dane od twórców gry teraz. To jeszcze nie wszystkie kody, bo czasami na ogłoszeniach gry są dawane kody. Na przykład jeden kod jest za pięć tysięcy osób na grupie Robloxowej. pięć K Group Members. Tutaj macie kod, możecie sobie też wpisać. Kolejne kody, które zostały, na, które zostały dodane na początku gry, to sorry. Dostajecie Rebirth Boosta i Delay. Delay. Dostajecie też jednego Rebirtha. Więc wszystkie kody wam dają po cztery użycia na śrubki, siedem użyć na kółka, trzy użycia na laka i trzy użycia na rebirth boosta. Jest to bardzo dużo na początku gry. Polecam wam zostawić boosty, bo, bo, bo mogą wam się przydać w kolejnych rozwojach gry. Ale można użyć na początku wszystkich. Oprócz tutaj laka, bo lak jest na pety. Jak już użyliście wszystkich kodów, macie pety youtuberów i już macie jakieś pety tutaj, żeby zdobyć śrubki i kółka, to zaczynacie zbierać po prostu śrubki na przerabianie kółek. Jak widzicie, z jednej deski dostaję dziewięć kropka sześć. Na początku to dużo. I oczywiście wszystko przerabiacie na rampie. W dodatku jest jeszcze event iks dwa kółka, więc zapraszam grać teraz, bo za niedługo już tego eventu nie będzie, a jest naprawdę bardzo dobry na początek startu gry. Jeszcze dodatkowe z boostem. Mamy już dwadzieścia osiem kółek, to naprawdę jest bardzo dużo, bo możemy już tą deskę mieć, która daje dwieście dwadzieścia śrubek. Przerabiacie kółka, aż dojdziecie do pierwszej krainy. Trzecia rzecz, Game Passy. Macie Robuxy i nie wiecie, co kupić. Macie tam na przykład powiedzmy czterysta Robuxów i nie wiecie tutaj, co kupić w Game Passach, a chcecie mieć jakiegoś Game Passa. Polecam wam oczywiście kupić Game Passa na iks dwa kółka, bo kółka tutaj są najważniejszą rzeczą, żeby się dostać jak najdalej możecie i zdobywać po prostu bardzo dużo kółek. Kolejną rzeczą taką, która jest bardzo potrzebna, to Fast Walk. Bez tego naprawdę tutaj jest ciężko tutaj chodzić naprawdę. Jak ma się tego Game Passa, normalnie chodzicie tak, a w grze chodzicie jakieś trzy lub dwa razy szybciej. To naprawdę pomaga w szybkim rebirthowaniu. Te oto dwa Game Passy są totalnym kombem, bo naprawdę ja to miałem na początku gry i można nawet zrobić z tego top jeden, więc myślę, że takie Game Passy się najbardziej opłacają. Jak macie więcej Game Passów oczywiście, to jeszcze polecam V I P a. Ja mam te trzy Game Passy i mam top dwa. Gdy już macie krainę Atlantis, polecam otwierać już te nowsze jajka, bo pety youtuberów już nie są w sumie bardzo tak potrzebne. Tutaj mnożniki petów już sięgają po cztery mnożniku nawet, więc yy, opłaca się tutaj bardziej otwierać jajka, niż po prostu grać z tymi petami youtuberów. I już jak jesteście na tej krainie, to już naprawdę zaczyna się ciężko dla tych początkujących gra-, dla tych początkujących graczy, bo kolejna kraina sięga aż dziesięć tysięcy kółek, a Zbierałem te tysiąc tutaj nawet pięć minut. To tutaj może być z jakieś czterdzieści pięćdziesiąt minut. Więc gdy już mamy tak trzy tysiące kółek lub dwa tysiące kółek tutaj, idziemy do potek tutaj, w to oto miejsce, otwieramy i kupujemy jeden kropka pięć Wells na dwadzieścia minut. Naprawdę bardzo dużo to daje. Jak ma się ten boost na X dwa Wells, jeszcze event w dodatku z tym, naprawdę jest bardzo dużo. Na początku może wam to pomóc, dużo nawet. Więc jak macie tak tysiąc pięćset, to możecie to kupić, bo dużo daje i zwraca naprawdę bardzo dużo. Kolejna rzecz, rebirthy. Rebirthy to jedna z lepszych rzeczy, w sumie najlepszych w tej grze, bo rebirthy dają zero kropka dwadzieścia pięć mnożniku. Pewnie to może być na początku bardzo mało dla niektórych osób, ale później jak już będziecie mie-, jak już będziecie mieli tak po dziesięć rebirthów, to jest naprawdę już bardzo dużo się dostaje. Chcę jeszcze przypomnieć, że dostaje się w kółkach to, nie tylko w śrubkach, bo niektórzy myślą, że tylko w śrubkach i nie robili. Naprawdę polecam, bardzo, bardzo polecam, bo już sam mam nawet trzysta siedemdziesiąt rebirthów i dostaję bardzo, bardzo dużo już z tych kółek. Robię rebirtha praktycznie co jedną minutę, więc to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Polecam najpierw kupić tą potkę, a później zrobić rebirtha, bo będziecie wtedy na początku dostawać duży mnożnik. I na razie tyle, co mogę powiedzieć, tyle co wiem. Opłaca się po prostu robić rebirthy. Jak ja petów za bardzo tak, yy, nie otwieram, bo nie lecę w topkę śrubek tutaj. Ale jak chcecie jakąś mini wersję pod śrubki lub jajka, to możecie dać znać w komentarzu. To było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem początkującym tutaj, y, graczy Skatemana, że lepiej teraz im się gra z tymi kodami i wszystkimi petami. Ja już będę was żegnał. Siema.